Teraz weźmiemy się za tulejowanie tego mocowania do zaczepów, tego do śruby centralnej, no i górnego zaczepu. Oryginalny sworzeń, który w nim był, wygląda o tak. Tutaj z końca nie jest wyrobiony, więc będzie wiarygodnie. Tak, trzydzieści pięć milimetrów. I było tak wyrobione, że mój rozwiertak, który ma zakres trzydzieści osiem czterdzieści cztery, tutaj praktycznie bez żadnego oporu, w tym w ogóle bez oporu, przeszedł przez całość, żeby zrobić z tego okrąg, a nie jajo. Jedynie problem był w tym i w tym zaczepie, bo tam są te szersze tulejki i się mniej wytłukło po środku, ale to też zrobiłem. No i teraz mam nowy sworzeń. On jest z tej półosi od, z półosi od tego mojego mostu poprzedniego. Miał mieć trzydzieści dziewięć przecinek jeden milimetra grubości. I zobaczmy, czy tyle ma. No i tyle ma. Biorę ten rozwiertak. Przejedziemy przez wszystkie te otwory. Zrobimy tu najpierw na ten sworzeń ładnie. Potem w tym, na końcu w tamtym. <clears throat> Bo jak już robię, to robię, żeby było dobrze, bez luzów. Tutaj również <clears throat> już jest ładnie rozwiercone praktycznie. No dosłownie nic luzu tu nie ma. To poszło akurat bardzo ładnie. Tylko raz musiałem przejechać tym rozwiertakiem. Ale teraz tu mamy wyzwanie. Tutaj już też zrobiłem ten bolec. I tutaj zrobiłem tak, że trzeba go tak wbijać. Lepiej niech jest tu w tym zaczepie troszkę bardziej ciasno niż za luźno. To i tak się na pewno zaraz tutaj ułoży, bo wiadomo, idealnie w linii tego tu nie zrobię moim sprzętem. A taki luz, czy ten brak tego luzu tutaj nie będzie nam w niczym kolidował. A będziemy chwilę przyczepy ciągać, to się nam to ułoży wszystko i będzie już płynnie przychodziło na pewno. A na tą chwilę trzeba lekko pukać młotkiem. Lekko to idzie.
Się lekko, no tak z oporem, ale nie ma, że to się blokuje, trzeba to dosłownie na chama wbijać. Myślę, że tak to może zostać. No i na dzisiaj starczy. Jest już po dwunastej w nocy. I takim oto akcentem, że mamy wytulejowane zaczepy, kończymy dzisiejszy dzień. I jutro, jak już te farby ładnie wyschną, przykręcamy koła, żeby można było nim tu wyjechać i będziemy robić tą kabinę moją do końca. Mam tu już pomalowane <clears throat> takie duperele, można powiedzieć, ale też potrzebne. Te, te poszły na czarno wszystkie elementy, <clears throat> bo tego już białego byłoby zbyt dużo wtedy. Się biało-szarego, tak. No i to jest czarne. To jest... Musiałem tą ramkę też pomalować od chłodnicy oleju, no bo tutaj płaskowniki spawywałem. Praktycznie nie ma widać, że było coś robione i o to chodzi. A tą osłonę od wiatraka pomalowałem jeszcze na biało. No bo jakby to wszystko było czarne, to by też już się zlewało razem z chłodnicą, z tymi innymi tymi mocowaniami. Więc to poszło na biało. I teraz jeszcze korek malowałem. Przy okazji, jak jest dobry dostęp, przesmarowałem pompę tu wody. No i teraz trzeba będzie to pomału składać. Tu oryginalnie pod tą, tą spiralę od chłodnicy oleju szło to takie coś o. Takie mocowanie i tak o bezpośrednio. No, według mnie to jest trochę głupota, żeby tak to szło. No bo wiadomo, że to się prędzej czy później tu przytłucze. Tak samo od strony tej blachy. I mam taką gumę jakby samoprzylepną, no i ją będę tu przyklejał w każde to i pod spód tego, żeby to się, gdy się mi nie przytłukło. Mam chłodnice wszystkie ładnie zrobione. Tutaj, jak mówiłem, dałem tą gąbkę tutaj, jeszcze gąbkę tą taką uszczelkę. Tu dałem gumę od spodu normalnie, wszędzie, a tutaj w tych taką o gumową uszczelkę. Teraz to bardzo ładnie można było przykręcić mocno, nic się nie ma prawa przetrzeć. No i jak już tak robimy, no to filterek się otworzyłem. No i wiadomo, brud, syf, tu akurat mocno nie ma. Wszystko tu od środka, a nie, tu też jest dobra. Ale tu mamy takie żuro. Jest to olej z wodą i piachem, czyli wszystkie mazie, które mogą być.
No tu mamy tą małą uszczelkę. Jak ją kupowałem, ten filtr, to ona była tak brzydko poskręcana cała. Tamta jest dobrej jakości, a ta niestety tutaj o, od tego ta uszczelka jest słabej jakości, bo ona już o, taka, no jest cieniutka bardzo i puszcza, i przez to mam tu wszystko takie brudne, zaciekłe od tego oleju. No ale z tym zbytnio chyba nic nie zrobię. Chyba żeby wziął i dorobił z jakiejś gumy takie koła, tylko ile to jest roboty. A efekt może być też mizerny. Ale może coś o tym pomyślę. Najpierw muszę to wyczyścić. Tu w środku o, taki syf. To wszystko trzeba ładnie wymyć. No bo nasz silniczek musi przecież dobrze oddychać. Nie ma, że coś będzie go blokowało i żeby syf wciągał. Tu mam już to poskręcane, wszystko mocno. W sumie mogę zalać już płynem go. No tu już tą pompę od natrysku również przykręciłem. I dołożyłem pasek, chociaż trochę niedobrze, bo chcę nim wyjechać, a nie wiem, czy zdążę to wszystko tu połączyć, żeby po prostu ta pompa na sucho na mnie chodziła, no bo jak będzie chodzić na sucho, to wiadomo, się zatrze. A kawałek muszę nim przejechać. Chłodnicę, jak mówiłem, już nie malowałem. Mam oryginalną naklejkę. Niestety się troszeczkę odkleja, ale jest i widać, więc nie zrywałem jej. No, wszystko tu skręcam na zewnątrz śrubki. Oczywiście co się da. No, także ja biorę się za ten filtr i widzimy się potem. Tu mamy już wyczyszczone wewnątrz. Ładnie wszystko się świeci. Takie przebarwienia jeszcze są, ale nie ma piasku, nic takiego. Tą miskę również. Czyściutki olej zalany. Z tym niebieskim taki brzydki kolor się robi, no ale na to już nic nie poradzę. Tego wymyłem ropą dookoła tu przez tą siatkę. O, spadła uszczelka. No tu wymyłem go ropą. Tutaj i tu dodatkowo, żeby mi ten olej tu już nie pociło się nic, dałem dirko. To się przyklei do tej uszczelki i będzie ładnie mocno. I nic nie puści, będzie na chwilę spokój. A będzie bynajmniej ładnie sucho. No i teraz to będziemy składać. To trzeba dorobić dosyć często, zwłaszcza w żniwach. Jak jest mocny kurz, nawet przy sianiu ostatnimi laty. Jest mocny kurz, to wszystko się szybko brudzi, a wiadomo, im czystszy filtr powietrza, czystsze powietrze, tym ciąg nam dłużej chodzi bezawaryjnie. A tutaj też, to jest przezroczyste, więc widać nawet jaki jest syf. Nie wiem czemu, ale tu się takie to białe zrobiło.
Tu jest czyste, tu jest białe, nie wiem. A mniejsza o to, wszystko jest czyste. No, a ja to składam, żeby mi nie wysechł ten masa uszczelniająca i będziemy wkładać pompę wtryskową.